Zawsze chciałem przetestować to urządzenie. Auto śledzenie twarzy przez smartfona wyjdzie taniej niż zatrudnienie kamerzysty. No więc co jest w środku? Jakieś papiery? Co to jest? Kółeczko. O! Big Bada Boom! Bym tego nie urwał. Jeszcze przed recenzją. Później to już mogę, ale przed to, to raczej nie. Taki dz... Nie wiem, co to jest. Znaczy wiem, ale... Ale jak to? Bardzo dziwne urządzenie. Na środku uruchamiamy urządzenie. I już zaczyna nas pięknie e, śledzić. Mm. Otworzona ręka tutaj zablokuje urządzenie, czyli jest na, na czerwono, nie będzie się ruszać. Ja włączę nagrywanie. Nagrywanie zostało włączone. Otwórzmy rękę. Nie. I teraz OK. I już jest na zielono. O, je, jeszcze raz. OK. Jest na zielono. I teraz powinno śledzić. Patrz, jak szybko śledzi. To jest niesamowite, jak on sobie szybko radzi. Jest tak szybki, genialny. Ja pierniczę. Ale to jest zawodnik. Nie sądziłem, że to tak szybko będzie. Patrz. Cich, cich, cich. I już. I tutaj, i tutaj. Ja pierniczę. Ty. To jest genialna maszyna. On mi... Nie, nie jestem w stanie go zgubić. Nie ma szans. Patrz. Dobra, mikrofon mi spadł. <laughs> A jakbyśmy dali na środku, da rady trzysta sześćdziesiąt zrobić? No dobra, jak widzicie, widzicie nie, nie mam tu dużo miejsca dla szybkiego ruchu. No jakieś graty tego. Ale zobaczmy, czy jest trzysta sześćdziesiąt. Ok. Złapało od razu. I kręcimy się. Ty, ale szybki jest, patrz, on mnie łapie. Jo piernicza, jak to zapiernicza. Czekaj, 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 czekaj. Ty, on dalej mnie złapie. Nie, nie, nie puści, nie puści, patrz. A, bo byłem zbyt blisko, wiesz, to, to jest jak jesteś zbyt blisko, to wiadomo, nie? Ale... O kurde, jest tak genialnie szybki. Ja nie wiem, jak oni to zrobili za te pieniądze, ale jest masakra. Super, tu jest taki przycisk jeszcze trzysta sześćdziesiąt. Ja sobie go przycisnę. O. I on teraz powinien się sam obrócić trzysta sześćdziesiąt. No obraca się, ale strasznie wolno. To raczej wolniutko. Może gdzieś można to przyspieszyć, ale chyba nie. Fajnie, fajnie. Obrócił. Jest trochę krzywo, bo chyba tripod jest ustawiony krzywo. No. W pionie, o. Do, yy, na shorty, czy jakoś tak. Nie zasłaniam ekranu. Zasłaniam. O, tak. Dobra. No i teraz ok. I kręci się, czekaj. I kręci się. I łapie. Patrz, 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 patrz. Patrz. Ja mam mikrofon, dobra, działa, działa. I znowu, i na szorcika. No to to jest genialna sprawa. Niepotrzebny ci kamerzysta. No to, znaczy, wiesz, w teorii, nie? Kamerzysta drogi, to trzeba zapłacić i tak dalej. A tutaj masz praktycznie za darmo. Czyli i tak jest stop. O już.
No co tu dużo mówić, no jest potęga. Nie wiem, jak zdjąć tego pilota, bo się jakoś się, nie wiem, jest zablokowany, przyssał się tutaj. Nie mogę go zdjąć, nie wiem czego. Ale jest jeszcze pilot, może sobie pilot. Ale po co jak gestami? To po co ci pilot, nie? No jest potęga niesamowita mocy. E, mnie się podoba, robi wrażenie. Link w opisie. Pozdrawiam i polecam. To tak dla twórców bardziej.